Panie trenerze, po ostatniej porażce pana drużyny dzisiaj impuls pozytywny jest taki, że Bruk-Bet Termalica Nieciecza juniorzy zdobywają jeden punkt. Jak z, wygląda pa, z pana perspektywy to spotkanie?
Z mojej perspektywy na pewno cieszy to, że, że zremisowaliśmy, nie przegraliśmy tego meczu, aczkolwiek z przebiegu meczu no, nie powinniśmy przegrać, nie powinniśmy bramki stracić, powinniśmy strzelić ze dwie, trzy co najmniej. No niestety brakuje nam troszkę umiejętności piłkarskich, czysto takich, które by w pewnych e, fragmentach meczu po prostu pozwoliły na to, żeby, żeby te bramki wpadały. Ym... No i myślę, że to, był taki, to była taka główna przyczyna, bo atakowaliśmy szczególnie, szczególnie drugą połowę całą, e, atakowaliśmy przeciwnika i tych sytuacji mieliśmy mnóstwo. Po prostu wydaje mi się, że, że te umiejętności decydują w pewnych sytuacjach o tym, że, że albo strzelamy tą bramkę, albo nie.
Tak patrząc na pana zawodników, kiedy schodzili z boiska, to widać było, że chyba tej determinacji woli walki dzisiaj nie brakowało, bo nie byli zadowoleni z siebie, kręcili przeką- z przekąsem głową, że, że ten mecz zakończył się remisem. Mecz, w którym oprócz rywali trzeba było jeszcze walczyć w dosyć trudnych warunkach, bo no, ten wiatr na pewno nie pomagał.
No wiatr jak wiatr, no. Trzeba się do niego dostosować po prostu i, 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 i wziąć na niego poprawkę i, i grać w piłkę. I tak naprawdę nie ma co tutaj na wiatr zganiać. Trzeba y, więcej od siebie dołożyć umiejętności i, i wtedy strzela się bramki. Jak się strzeli, to, to można wygrać. A co do reakcji chłopaków, no dobra, bo, bo jest niesmak, że, że ten mecz nie został wygrany, bo powinien być, no ale trzeba strzelać.